Witam wszystkich w kolejnym odcinku, Zagrajmy w Divine Divinity i od razu na wstępie trochę informacji. Przepraszam za tamten odcinek, w którym nie było dźwięku, ale w tym odcinku na pewno będzie dźwięk. A więc tak, teraz musimy się wydostać z tych lochów. Liony, czy Jony, nie wiem jak to się nazywa. I to powiem wam, że to wydostanie się jest troszeczkę trudne. Przeciwnicy są naprawdę, naprawdę trochę nieźli. Lepsi od nas. No, come on, come on, come on, rozwalaj go, rozwalaj go, rozwalaj, dobra. Je. Zwłoki i kościotrupy to jeszcze ujdą. A najgorsze są kościotrupy łucznicy, tak, czy jakoś to się nazywają. Jest tutaj stalowy łucznik. To jest normalnie najgorsze. Jezus, no. Rozwalaj go, rozwalaj. Masz, no. Dobrze. Dobra. Idziemy dalej. Tu nikogo nie ma, to weźmiemy sobie, gulniemy. Trochę. Masz. Super. Teraz nie wiem, tutaj trzeba iść gdzieś. Tu nikogo nie ma. O, jest. Jak zwykle są. Fuck. Masz, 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 masz. Jebany. O, masz, no. O. Aż nie nadążę klikać. Normalnie. Dobra. Poszli spać. Dobra, jesteśmy teraz tutaj. Nikogo na razie nie widzę. Jest. Gin. Super. Masz, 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 masz. Beczka. No, to jest ser, to nie. O fuck. Powolutku. Nam się nie spieszy. Chodź, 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 chodź tu, chodź tu. O fuck. Fuck, uciekaj, no. Ojeju.
Fuck you, man. Wow.
I'm exhausted. Let me rest a while.
Oh my goodness. Aż mi przymula kompa. Nie wiem za co. Za jakie paki. Ale to jest niebezpieczne. Jak dla mojej postaci. Te fajne lochy. Tu są 3 poziomy tych lochów. To już się nie dziwię, co może być na trzecim. Jacy mocni przeciwnicy. No masz. Dobra. Rozwalim tego może. Dobra, na początek. Fuck. Nie no, jaki... No nie.
How wonderful!
Rozwalaj, rozwalaj, rozwalaj. Guy. <laughs> Ale... Nie no. To jest normalnie kosmos. No. Ja się zapiszę chyba. Bo to jest tak bardzo niebezpieczne, że w ogóle szok. Dobra, teraz ja pójdziemy może tutaj. Dobra. Tutaj jest tak. Na razie spoko to, co ja widzę. Na razie jest... Dobra. Gdzie jeszcze jeden jakiś? Oh my god, teraz są następne łuczniki. Szybko. To się o ścianę odbija. Haha. Tutaj mamy dźwignię. Podnosimy. No podnieś się.
I'm not entirely sure what that just did.
O fuck. Dobra. Super.
My energies are depleted.
No come on, come on, no.
Let me regain my strength. I must rest before I can use another spell.
Jeju. Uhu. Dobra, no, no, no. Dobra, uciekamy od nich.
Jak najdalej. Uff. No cóż to jeszcze coś jest, są jeszcze te łuczniki. No, gin, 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 gin. Dobra. ZW muszę gdzieś pójść. No dobra, już jestem. Musiałem pójść na obiad. Okej, więc idziemy sobie ładnie dalej. No, to jakiś pentagram, czy coś. Zniszczona zbroja, ale to nic tam nie da. Idziemy sobie. O ty chamie mały ty. No. O kurde, nie rozumiem, dlaczego oni nie są tacy mocni. Kurwa, teraz mi muliarz. No dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Marian, dawaj, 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 dawaj. No. Nie to klikam, super. Rozwalimy ich, rozwalimy ich. Rozwalimy, super, jest. No okej, idziemy sobie dalej. No, zbieraj to. O, chyba będzie zaraz koniec. Jest, dobra, wychodzimy na górę. No jesteś, już myślałem, że nigdy nie wylezie z tych cholernych lochów. Nie. Mały przyjacielu, wszystko zawdzięczam tobie. Gdyby nie ty, moje kości bielałyby tam długie lata. Brau, staram się jak mogę, ale teraz muszę prosić cię o przysługę. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Daruj sobie te sarkastyczne przytyki. Zandalor poszedł do zamku Stonefist i do dziś nie wróci, idź go odszukać. Jak mam go ratować? Liżę, liżę. <laughs> Pamiętam, że Zandalor opowiadał mi dawno temu o starożytnych kryptach leżących pod zamkiem, w których spoczywają pradawne artefakty. No, pewnie udał się właśnie tam i wpadł w jakąś pułapkę. To niepodobne do Zandalora, żeby tak długo nie dać znaku życia. Och, istnieją, ale nie znam żadnych tajnych przejść wiodących do zamku Stonefist. Wiem tylko, że pod Riverton biegną kanały. Skoro jest więc dziura, którą woda wypływa z zamku Stonefist, to może człowiek będzie mógł przedostać się w przeciwną stronę. Wieśnie się, że w kanałach roi się rozmaitych szkodników i agresywnych ludzi jaszczurów.
Może jest jakiś inny sposób, plotka głosi, że członkowie gildii złodziei potrafią dostać się wszędzie, nawet do zamku, doskonale. I co dalej? Pokaż im swoją mapę. Przynajmniej zaznaczę ci wejście do kanałów. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, gdzie leży tajemne wejście do krypt pod zamkiem Stormfield, musisz go poszukać na własną rękę albo dogadać się z gildią złodziei. Verdistis. Tamtejsi łotrzykowie znają każdy kamień, każdy skrót w mieście. Zazwyczaj jeden z ich członków dyżuruje w zajeździe książęcym. Dobrze, spróbuję. Dobra, mamy na mapie zaznaczone. Nie automapa. Co my tu mamy? Droga do Verdistis, wejście do kanałów, dzielnica kupiecka i przeklęte opactwo. A więc gdzie idziemy? A więc idziemy chyba do Verdistis. Nie! Cóż za okropny kot, ugotuję jego serce i zjem je. A co do ciebie, pomazańcze, ty nie opuścisz tego miejsca. Powstańcie, powstańcie z grobów, nie pozwólcie mu odejść. No i super. Jezu, same te potwory. Trzeba uciec jak najdalej. Stąd. No, gdzie to jakieś wyjście? Hahaha, zaraz ucieknę stąd, ale nie wiem, gdzie jest wyjście. Po pierwsze, szukajmy sobie wyjścia. Ale tu nie ma żadnego wyjścia, ludzie. Gdzie to jakieś wyjście jest? Nie ma. Super. Nie no, super mi się podoba. No tak, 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 tak. A wyjścia nie ma. No ludzie, musi być gdzieś wyjście. Chyba. No nie, to jakiś joke. Jest wyjście, super. Rozwalimy te zwłoki. I spieprzamy stąd. Hej wędrowcze, czy nie rzucił się gdzieś w oczy mój dobry druh krewetek? Musi gdzieś tu być, ale nijak nie mogę go znaleźć. Nie przykro mi, nawet o uszy mi się nie odbiło nazwisko Krewetek. Jeżeli zobaczysz krewetka, powiedz mu, że Apollo go szuka. Dobrze, powiem. Spoko, to jest właśnie quest. Musimy, jeżeli chcemy go wykonać, to jest poboczny quest, musimy się wrócić do kanałów. I tam trzeba poszukać krewetka, czy jakoś tam. Jak on tam się zwie.
Chodźmy do Verdistis. Droga do Verdistis, trzeba w tamtą stronę. Okej. Ła. Jakiś dziwny wilk. O, tutaj coś będzie. Jabłko. Co to jest? Troll jakiś wielki, olbrzymi. No uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, nie uciekaj, tylko coś zrób. Dobra, musimy tutaj sobie chyba w życie sobie wezmę. Na razie. I resztę może w siłę czy inteligencję. A wezmę może trochę w inteligencję, resztę 3 w zręczność, 2 w siłę. Super. Już mi się to podoba. Teraz zjemy sobie coś może. Ups, ups, no dobra. Tam coś było. Nie, to jest zwykły murek. Dobra. Wróćmy na szlak. Verdistis, dobrze, w tamtą stronę. O, jakiś Paul. Co to jest? Witam panią, co mogę dla pani zrobić? Kim jesteś? Mam na imię Paul i pracuję na pobliskim cmentarzu. Pracuję na cmentarzu. Och, w odróżnieniu od tego, co myślą ludzie, to dosyć interesująca praca. Rodzina królewska dobrze mi płaci za opiekę nad grobami należących do jej członków. Muszę już iść. Dobra, coś mi może sprzedam? Nie. Muszę już iść. Ech. Gdzie teraz? Tu jest wejście do kanałów, dzielnica kupiecka. Może tu coś będzie ciekawego? Będzie jakiś ten teleport? Czy nie będzie teleportu? Nie, nie będzie. O, super. O, super. Coś tu możemy może sobie kupić. Czy nie do płatnerza bym sobie przeszedł? Bym się przeszedł. Znak apteka.
Apothecary.
No super, do apteki można pójść. Handel. I co w tej aptece jest? O, pomniejsze uleczenie. Wezmę sobie te pomniejsze uleczenie, może kupię. O. 1800 aż? Nie no, dziękuję, na razie nie skorzystam. To może by później. Na razie poszukam płatnerza może.
Ars Magicana.
Ars Magica. To co to jest? Jakiś Meli coś tam. Gdzie jest jakiś zbrojmistrz? Szukamy zbrojmistrza.
O, tu jest. Kowal, super. Jestem Geoff, kowal wyrabia najlepsze bronie w całym Rivertown. Co można sprzedać, dobry handlarzu? Wejdź do mojego sklepu, proszę, chodź za mną. Aha, dobra, idziemy teraz za nim. Ciekawe, gdzie ma sklep. O, ktoś idzie. Sza, czego ode mnie chcesz? Mów ciszej, błagam cię, nie ma potrzeby, żeby każdy strażnik w mieście słuchał o naszych interesach, jeśli wiesz, o czym mówię. Nie, nie wiem, o czym mówisz. Mam towary do sprzedania, mam tu rzeczy, których już nigdzie teraz nie dostajesz. Interesuje cię to? Tak, pozwól mi spojrzę na twoje towary. Dobra. Co on tu ma ciekawego? Nudy. Hełm. Ciekawy za ile? 600 coś. 110. Mini-Iker. Daje średni bonus do many. 20% ochrona. Dobra. Się go może poszuka jeszcze. Dobra, wchodzimy. Gdzie jest ten koleś? Tu jest. Dobra. Napraw mi coś. Tylko co? Gdzie był ten hełm? Gdzieś ten hełm był. No dobra, hełm naprawiony. Teraz może tarczę. Nie, tarczę nie. Weźmiemy sobie może zbroję. Tak, teraz będzie identyfikacja. Tak, co to jeszcze można zidentyfikować? To można zidentyfikować. O, to można by. Co to jeszcze można zidentyfikować? No chyba już nawet. No, pas. Przyda się. I to wszystko bodajże. Obejrzyjmy sobie, co my tutaj mamy. Dobra. Zbroje nagolniki 80, 120. Słabe. Jakość zaklęcia, pancerz 60, 5%. Tu mamy pancerz 60, pancerz 35, 11 do magii. To możemy założyć, to się sprzeda ładnie. Tak, tutaj mamy amulet chwały o 6 odporności. To wezmę sobie, założę. Hełma se założę. Pasa se założę.
I jeszcze zostały złote pierścienie, prawda? To jeszcze pierścienie. Tylko gdzie są te pierścienie ładne? Nie ma pierścieni? Nie, jest. Ciach. Jeszcze jeden pierścień tutaj jest. O, wydaje się, że ten jeden jest taki bardziej lepszy. Przywołanie szkodników je plus 1, 2 do ataku. Tutaj mamy coś, tu mamy puste właśnie. To może te założymy sobie i już mamy coś lepszego na sobie. Teraz sprzedamy to może. <laughs> Tylko trzeba tak obejrzeć, żeby nie zrobić beki. Dobra, to sprzedamy. To jest 110. O, to można by nawet. To można. Co tu jeszcze można? To zostawimy. To. Buty zostawimy. To można. To jest tak, to też można sprzedać. To można sprzedać. I na razie jeszcze rubiny można sprzedać. Gdzie są rubiny? O, jajo. Rubiny, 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 rubiny. Tu są rubiny. I szmaragd. Szafiru nie mamy, dobra. Thank you. Chcę zobaczyć, co ty masz na sprzedanie. O, 27, mój topór ile ma? Tak, ale to drogie, nie wiem, czy mi się opłaca kupować. Jak na razie. No, na razie to sobie zostawię, dobra. Chodźmy może teraz kupić sobie flaszki. Trochę tych flaszków. Czyli chodzi mi o uleczenie manę. Gdzie to jest? Tu jest. Nie to, nie to, nie to. No dobra, to ten co on ma, ten koleś. Amulety i leczenie, to nie. Ile ma kasy w ogóle? Mało ma kasy. Dobra. To idziemy do apteki. Tu jest apteka. Jakiś cing-ciang. To nie. Skromny sklepiku nazywa się Blake, sprzedaje rzadkie artykuły po rozsądnych cenach. Artykuły fajnie. Pas 80, nie. Dobra. Tu u mnie jest apteka. Tu jest apteka.
Dobra, kupię sobie może manę. Znaczy nie manę, kurde. To, o, chlop. I sprawdźmy, ile mamy złota. Złota mamy 2000, a flaszek mamy już 17. No i tak bym powiedział, że na razie wielkie dzięki. To u niego mogę sprzedać. I żegnaj. Dobra. I teraz wejdźmy do tych kanałów. Rivendell. Czy ten Verdistis? Nie, nie są te kanały. Kanały. Gdzie są kanały? Kanały są gdzieś na środku. Ja, szczur. No dobra, to są szczury. Jakieś jaszczury. Jezus Maria, co to jest? Co to jest? What is this? Tutaj na razie nic nie mamy. Więc zejdźmy sobie na dół. Jak? Chlop, jakaś fajna ta flaszka. Dobra. Wyciągniemy broń. Jeju, robole. O, co ty we mnie rzucasz? Czym ty we mnie rzucasz? Dobra, teraz szukamy sobie na własną rękę tego. No, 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 no. Pomidor. O, rozwal ich. Rola. Dobra, złoto 59. A więc. Gdzie my teraz? Gdzie my teraz mamy iść? O, może to będzie ten skarbiec? O, będzie skarbiec.
That was nice.
To widzę. Ten skarbiec cały nasz. Chociaż uleczenie mamy. Złoto, super. Dobra. Gdzie teraz? Kanały, jak ja nie lubię kanałów. No, let's Go dalej. Na każdym kroku mamy jakiegoś tam przeciwnika. O. Min Umun. Tutaj średni bonus do żywotności w wypadku przedmiotu można zaczarować. Ej, ty dziadzie mały, ty. Szkodniku. Dobra. Gdzie teraz? Gdzie teraz mamy jakieś wejście? Tutaj może? Tutaj nie. Tutaj coś może jest? Uuu. Dobra. Tutaj nie ma nic. No tak, tutaj rzucają w nas czymś. Przejdzie się tam? Nie przejdzie się, super. Rozwali Marian. O ty, dziadzie mały, ty. Masz. Dobra. Jeszcze kawałek pochodzimy, będę kończył odcinek. No ty. Chodźże. Dobra. Ha, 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 ha. O, coś tu widzę. Jaszczur zabójca, jaszczur jakiś tam zabiliśmy. Małego jaszczura jeszcze. Dużo tych jaszczurów. Zawiera 18 przedmiotów. Ciekawe. Pokażę ekwipunek, co tu mamy. Dobra, na razie nic nie. No. Uuu, bycz, ale ciekawe. Ryba, ryba. Używane nagolniki pancerne, ciekawe. Normalnie fajnie nam się trafiło. Pomniejsze uleczenie, mniejsza wytrzymałość, butelka wina. Bardzo ciekawe. Teraz by się przydało to założyć, nie? Nagolniki mamy, nagolniki nasze są 120, 10%. 150, a to jest 200, bycz. I od razu mamy lepsze. Dobra, tutaj chyba na razie nic nie będzie w tej chwili. Pułapka na skorpiony. Ja na skorpiony pułapek nie zbieram. Tam się nie wejdzie. Tu jest złoto, które się oczywiście przyda.
Ale gdzie będzie znowu wejście do skarbca, to poszukamy wejścia do skarbca w następnym odcinku. A więc komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć.